Często żyjemy w takiej iluzji, w której myślimy, że jakieś siły zewnętrzne, inni ludzie muszą przyjść do mojego życia, żeby ono się zmieniło, że ktoś mi musi dać pomysł, albo przynajmniej mnie pociągnąć, w jakimkolwiek sposób zatrudnić mnie, żebym ja dała radę zafunkcjonować. Masz wystarczająco dużo siły. Masz wystarczająco dużo narzędzi i talentów, i namaszczenia, i cokolwiek ci przyjdzie do głowy. Masz wystarczająco tego dużo, by zmienić swoje życie tak, by ono rozbłysło wdzięcznością, żebyś się ucieszyła. W momencie, kiedy kończymy z tym, że czekamy, że ktoś coś za nas, że ktoś nam da, że ktoś nas uratuje. W momencie, kiedy zrezygnujemy z tego, zaczynają się niesamowite rzeczy dziać. Tylko musimy w tę drogę ruszyć. W drogę, w której jesteśmy wdzięczni za każdy mały krok. O! Udało mi się coś zrobić. O! Przynajmniej nie zepsułam. Te małe kroki wdzięczności, które będę pielęgnować w sobie, będą obietnicą większych kroków, większych zmian. Wdzięczność jest tym, co pompuje pewne rzeczy, które się mają dziać w życiu. Weź za to odpowiedzialność. Nie oglądaj się na ludzi, tylko zacznij pewne rzeczy budować. Właśnie wdzięcznością, docenianiem siebie, docenianiem swoich wysiłków, pracy, którą podjąłeś. A to zacznie się rozrastać. Pięknie Biblia mówi o tym, bo mówi, że ten, kto był wierny w rzeczach małych, będzie postawiony nad wielkimi. Wierzę, że tak właśnie jest. Jeżeli staniesz w małych rzeczach i zaczniesz mieć tę samodzielność i zaczniesz czerpać od Boga siłę do tego, żeby te małe kroki poczynić w swoim życiu, to w twoim życiu przyjdą zmiany, że nagle rzeczy duże, trudne staną się łatwe i pomyślisz, jak to się stało, że jestem w tym miejscu. No ano, będziesz w tym miejscu. Wdzięczność cię tam zaprowadzi.